Pana Bieleckiego. Pana Bieleckiego.
O, pan Bielecki nas odwiedził.
Tak.
Teraz nam tutaj zaproponuje, skoro.
No chcę, żeby bazar zachować, żeby go ucywilizować, umożliwić lepsze parkowanie. Nie mogę.
Chcielibyśmy, żeby pan był prezydentem, ale i żeby ten bazar był jak najdłużej.
Proszę pana, o tym jest rozmowa. Ja się ludzi nie boję. Zawsze mogę przyjść i ludzie mogą do mnie przyjść.
Jak zostanie pan prezydentem, uważam, że pan zostanie.
U mnie słowo to jest słowo.
Ale czy pan jest w stanie nam zagwarantować, że będziemy mieli gdzie handlować, będziemy mogli inwestować w ten bazar?
To
A czy ten nasz bazarek nie zniszczą?
Jeżeli ludzie są przyzwyczajeni do jakiegoś miejsca w mieście, a tu jesteście już prawie 20 lat, to to miejsce trzeba zachować.
Czyli jeżeli...
Trzeba zbudować jakąś wiatę, żeby to wyglądało porządniej, żeby ten bazar się nie rozlewał, żeby mieszkańcy wokół nie narzekali, ale to jako miejsce, nawet z tą nazwą, na dołku. Może będzie na górce, ale musi po prostu, musi zostać.
My jesteśmy przyzwyczajeni na dołku.
Czyli jak będziemy mieli problemy, to możemy walić wtedy do pana śmiało.
Proszę pani, ja trzymam się twardego republikańskiego kontraktu.
Snakes move fast, eagles fly high. Money gonna talk when G's ride by. Hard to swim straight when the sea's high tide. North Philly, West Philly, South Side. Get money, get money all day. Keep coming, keep coming always. Late nights, long days. South Philly right here, okay. My style too diesel, dope as hell. Or maybe more raw like the coke I sell.